Konkurs uruchomiliśmy 10 lat temu. Sądziliśmy, że będzie to taki element dopingujący i biblioteki, bibliotekarzy, samorządy do tego, by biblioteki unowocześniać, by inwestować w biblioteki. Muszę przyznać, że od tego czasu, od 10 lat biblioteki się zmieniły. Zawsze były traktowane jako te instytucje w gminach, w samorządach, no nie pierwszorzędnego znaczenia. Teraz skutkiem właśnie tego rodzaju działań i też takich przedsięwzięć świadomie organizowanych przez Ministerstwo Kultury, biblioteki nabierają coraz większego znaczenia w kulturze, w samorządach, w środowiskach lokalnych i ten konkurs się bardzo dobrze w to wpisał. Nagradzamy w dwóch kategoriach. To jest kategoria dotycząca bibliotekarzy, Bibliotekarz Roku dla bibliotekarza, który wyróżnia się kreatywnością, działalnością nie tylko tą ściśle biblioteczną, ale także tą okołobiblioteczną, związaną z popularyzacją książki, czytelnictwa, z organizacją różnych innych działań w bibliotece, wystaw, spotkań autorskich. No i Biblioteka Roku dla instytucji, która także szczególnie jako całość wyróżnia się tego rodzaju działalnością. W tym roku bibliotekarką roku, można powiedzieć, nie bibliotekarzem, jest pani Anna Gębska, dyrektor Biblioteki Miejskiej w Starachowicach. Natomiast wyróżniona została Biblioteka Miejsko-Gminna Gminy Chmielnik.
Czym się powinien wyróżniać bibliotekarz, aby zostać bibliotekarzem roku? Przede wszystkim powinien pracować bardzo dobrze i powinien, wydaje mi się, oddać to, co najlepsze, najlepsze cechy. Ja pracuję bardzo długo w bibliotekarstwie. Trzeba pokochać ten zawód przede wszystkim. I trzeba pokochać ludzi, bo biblioteka jest dla ludzi. Biblioteka stała się miejscem spotkań. My mamy bardzo dużo grup i stowarzyszeń, które u nas jak gdyby rezydują, ale też i oczekują od nas pewnej pomocy. My wyszliśmy do ludzi przede wszystkim takich, nazwijmy to, bo dzisiaj tak nazywają to 50+, ponieważ nasze miasto jest miastem ludzi starszych. Prowadząc statystyki grup wiekowych, które korzystają z naszej oferty bibliotecznej, stwierdziłam, że w zasadzie skierujemy naszą działalność na małe dzieci i na ludzi 50+.
Ponadto wyróżniamy jeszcze samorząd, czasem dwa samorządy za takie świadome, dobre działanie sprzyjające modernizacji bibliotek. Bardzo dziękujemy za te dokonania. Liczymy na stałe wspieranie biblioteki. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję.